Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dziś jestem na dawnej stacji Biskupiec Pomorski Miasto. I dzisiaj pójdziemy z Biskupca do Kisielic. A jak wyglądał dworzec przed wojną, możecie zobaczyć na zdjęciu. Czy to jest całkiem nowy blok, czy bardzo mocno przebudowany dworzec? Tego niestety nie wiadomo. Zachowała się jeszcze droga brukowana po drugiej stronie. No i równia stacyjna. To jest kierunek Kisielice. Wychodzimy z Biskupca. Torowisko do Kisielic po prawej stronie wyraźnie widoczne. Na razie idę asfaltem. Szosa odbiła trochę w lewo, więc próbowałem wejść na torowisko, ale jak widzicie, przejście nim jest bardzo trudne. To jest kierunek Kisielice. Idziemy obejściem i po prawej wyraźnie widoczne torowisko. Torowisko wciąż widoczne po prawej. Zbliżamy się już do miejscowości Piotrowice. W lewo kierunek Kisielice. Przejazd w poziomie torów jeszcze przed Piotrowicami. To jest torowisko w kierunku na Biskupiec, a to jest na Kisielice. Wchodzi na nie wygodna ścieżka, więc idziemy teraz już torowiskiem. No, długo się tą ścieżką nie nacieszyłem. To jest kierunek Kisielice. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej. Tak teraz wygląda ścieżka. No, nie jest źle. Idzie się w miarę wygodnie. I doprowadza nas to do zniszczonego mostu na rzece Młynówka. Tak to wygląda. Tak wygląda rzeka. To jest kierunek Kisielice. No tutaj chyba nie mam niestety możliwości żadnej przejścia na skróty, ani sforsowania, bo jest za głęboka. Trzeba będzie niestety obejść.
I długie obejście kończy się mniej więcej na wysokości dawnej stacji Piotrowice. To jest torowisko w kierunku tego zniszczonego mostu. Natomiast to jest kierunek Kisielice. I tu obok już wygodna ścieżka wchodzi na torowisko. Zobaczymy, jak długo uda nam się przejść nią. Teren stacji się skończył i dalej w stronę Kisielic biegnie torowiskiem taka mocno zarośnięta ścieżka. Natomiast to jest widok na Biskupiec i stację. Nic niestety tutaj na niej nie znalazłem w tym gąszczu. I tak ciągnie się ta e, niewygodna, zarośnięta ścieżka przez pola. To jest kierunek Kisielice. Tak wygląda okolica. I z tej strony przyszliśmy. Monotonii ciąg dalszy, kierunek Kisielice. No tyle, że widoki są. Kierunek Biskupiec. Taka oto ciekawa budowla mi się pokazała po lewej stronie. Wygląda na rampę, ale stacji Goryń jeszcze nie widać. No ciekawe. Muszę podejść bliżej. Ta budowla, czy też właściwie ruiny, ciągnie się bardzo długo. Wydaje mi się, że to nie jest rampa, tylko zabezpieczenie przed osuwaniem się nasypu. No ale pewny nie jestem. Mam nadzieję, że w komentarzach coś dopowiecie. Po dawnej zarośniętej ścieżce nie ma już śladu. Szeroka, równa droga po torowisku, kierunek Biskupiec, kierunek Kisielice. I dochodzimy do stacji Goryń. Tam już widać budynek stacyjny. Podejdę bliżej, ale zobaczcie, jak on wyglądał dawniej. I budynek stacyjny z drugiej strony. To zapewne też należało do dawnej stacji. Idziemy dalej, kierunek Kisielice. Jeszcze widok stacji od strony Kisielic.
Teraz wchodzimy na taki dość wysoki nasyp i takie widoki się rozciągają. Mniej więcej kilometr za Goryniem wygodna ścieżka się raptownie kończy. Tak dalej wygląda torowisko. To już nie mówimy o niewygodnej ścieżce, ale w ogóle nie ma jak tutaj przejść. A stąd przyszliśmy. No niestety, gąszcz i krzaki mnie pokonały. Zdecydowałem się na długie obejście aż prawie do Kisielic. Jesteśmy w tej chwili w miejscu, gdzie linia kolejowa z Prabut do Jabłonowa, to właśnie na niej stoję, też rozebrana, oddzielała się od naszej linii do Biskupca. Tam widzicie nasyp tej linii. I zaraz przed samymi Kisielicami te linie się zbiegały i tam podejdziemy. Najprawdopodobniej tutaj, gdzie ten gąszcz, odchodziła linia do Biskupca. A jest to bardzo nieczytelne w terenie i nie jestem tego pewien. Tutaj jest linia do Jabłonowa. I dalej e, biegły one do Kisielic z uwagi na szerokość torowiska, prawdopodobnie obok siebie. I razem z obiema liniami dochodzimy już do terenu dawnej stacji Kisielice, także rozebranej. Natomiast na pewno widać, że zachowała się wieża wodna. I przejdziemy dalej, zobaczymy, co tam jeszcze jest. Więc to jest kierunek Biskupiec oraz Jabłonowo-Pomorskie. I tu mamy równię stacyjną, zagrodzoną, zabudowaną. Tam jeszcze widać wieżę wodną. Gdzieś w tym kierunku mniej więcej był dworzec i tam też przejdziemy. Idąc dalej, natykamy się na taki zespół domków pokolejowych, mieszkalnych. Natomiast dworzec jest z tej strony. Wygląda na to, że to jest dawny dworzec, natomiast równia stacyjna jest całkowicie zabudowana. I tutaj kończymy naszą wycieczkę szlakiem dawnej linii z Biskupca do Kisielic. Zapraszam Was na następne wycieczki.